No dzień dobry. Właśnie jesteśmy w Berlinie. A teraz w parku jesteśmy. Ale sorry, że po prostu... Ale znaleźliśmy jednego bezdomnego. Bo Krzysiek odpada. No tutaj można coś zjeść. O, idę sobie. O! Pysznie zjeść można. Ale idę ja do parku. Pokażę wam. A tutaj zwierzyniec jest. Tam koniki sobie. O. Tutaj właśnie są zwierzyna. O! Łabędzie.
No bo ja zdążyłem spierdolić, rozumiesz? No bo walił kurwa z kota. A?
No i niestety nie wyszło mu za bardzo.
Wojtuś, jak tam? Siadaj. Ja nie siadam, bo ja siedzę w samochodzie.
Nie, jestem pokazać.
To trzymaj.
Czemu?
No widzicie.
Olsen.
Daj się piwo. Siadaj, Adaś.
O.
Olsen, uśmiechnij się.
Mam kolegę.
Olsen, uśmiechnij się.
Co? Mówi, dogadujesz się z Bogusią? O, to jest Bodzio, ty już się dogadali we dwóch.
To jest park.
Skubańcy.
O, łabędzie.
Tak, no a kto miał być inny?
Berlin, Berlin, Berlin Zachodni. Berlin Zachodni. <laughs> No to taki film dla was.
Poczekaj, zrobimy to inaczej. Poczekaj.
Trzymajcie się, widzicie. Mówiłem.
Bodzio pojedzie z nami, po...